Dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję za oglądanie. Nazywam się Dorota. Ponad trzydzieści pięć lat mieszkam w Kanadzie. Przez około dziesięć lat zmagałam się z nerwicą, lękami i atakami paniki, ale udało mi się wyjść z tego i zacząć żyć normalnie. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami historią, która zaczęła się ponad dziesięć lat temu, gdy byłam zagubiona, przytłoczona nerwicą i szukałam jakiejkolwiek pomocy. A wtedy po raz pierwszy zetknęłam się z tematyką energii, prawa przyciągania i manifestacji. I choć brzmiało to jak ezoteryczna fantazja, postanowiłam dać temu szansę. Nie wiedziałam jeszcze, że te dziwne koncepcje staną się kluczem do całkowitej przemiany mojego życia. Gdy zaczynałam, internet był pełen sprzecznych informacji. Jedni mówili, że codziennie godzinami powtarzać afirmacje, inni, że trzeba czuć vibes dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, a, a jeszcze inni straszyli, że jeden, jedna negatywna myśl zniszczy wszystkie starania. Próbowałam wszystkiego, od pisania listów do wszechświata po wizualizację przy pełni księżyca. Efekt? Zero zmian, za to mnóstwo frustracji. A dopiero gdy odpuściłam tę presję perfekcji, zrozumiałam jedno. Manifestacja to nie egzamin, a naturalny stan istnienia. Tak jak oddychasz przez, oddychasz bez zastanowienia się, jak to robić, tak samo przyciągasz rzeczy do swojego życia, nawet o tym nie myśląc. Problem w tym, że współczesne guru zamieniły ten proces w absurdalnie skomplikowany system zasad, który tylko blokuje ludzi. A ja uważam, że manifestacja jest bardzo prosta, to tylko ludzie ją utrudniają. Ja uważam, że my wszyscy manifestujemy od urodzenia. Każde uderzenie serca, każdy oddech to dowód, że to działa. Ale gdy słuchasz ekspertów, zaczynasz wierzyć, że musisz skakać przez milion ogni, by cokolwiek otrzymać. Uważam, że to bzdura. Oto, co ja sądzę, że najczęściej nas blokuje.
Po pierwsze, paraliżujący strach przed błędem. A co jeśli powiem chcę zamiast mam? Czy to zepsuje manifestację, prawda? Wszechświat nie jest biurokratą. Nie odrzuci twojego zamówienia przez literówkę. Również toksyczny perfekcjonizm. Godziny afirmacji, dzienniki wdzięczności, medytacje, a gdy ominiesz jeden dzień, myślisz, koniec, teraz nic mi się nie uda, to nie ma sensu. Po trzecie, obsesja na punkcie jak i kiedy. Prawdziwa manifestacja to zaufanie, że dostaniesz to, czego pragniesz, bez kontrolowania każdego kroku. Jak powiedział ktoś mądry, twoim zadaniem jest złożyć zamówienie, a nie gotować to w kuchni. A moja prosta metoda, która zawsze działa. Po latach prób i błędów wypracowałam podejście, które nie wymaga ani jednej afirmacji, chyba że lubisz je robić. A konkretnie, ale bez stresu, na przykład a chcę pracę, która da mi wolność finansową i radość. A po drugie, poczuj, że to już twoje. Nie chodzi o udawanie, tylko o wewnętrzną pewność. Jak gdybyś złożyła zamówienie w ulubionej restauracji. Wiesz, że kelner je przyniesie, więc spokojnie rozmawiasz z przyjaciółmi, zamiast biegać do kuchni. Po trzecie, działaj naturalnie. Jeśli manifestujesz nową pracę, możesz wysyłać C V, albo, ale bez desperacji. Jeśli relacje, wyjdź do ludzi, ale nie analizuj każdej znajomości. Prawdziwa manifestacja to lekkość. Po czwarte, puść oczekiwania. Im bardziej się spinasz, kiedy w końcu to przyjdzie, tym bardziej oddalasz cel. Zaufaj, że odpowiednie rzeczy zdążą się, zdarzą się w idealnym czasie. A historie, które potwierdzają, że to działa. A na przykład nowy dom. Ja osobiście zawsze marzyłam o domku z dużym oknem z przodu i dużymi szklanymi i rozsuwanymi drzwiami do ogrodu. A zamiast codziennych wizualizacji powiedziałam raz, to będzie moje.
A potem zapomniałam. Parę miesięcy później sprzedaliśmy nasz wcześniejszy dom i kupiliśmy właśnie z takimi oknami. I to w czasie, kiedy był wielki kryzys rynków nieruchomości w naszej okolicy i ceny domów poszybowały w górę. A my nie dość, że kupiliśmy dom, o jakim marzyliśmy, to jeszcze po bardzo dobrej cenie. A innym przykładem jest właściwie moje wyjście z nerwicy. Gdy przestałam walczyć z lękiem i zaakceptowałam, że jestem już bezpieczna, objawy stopniowo zniknęły. To też była manifestacja. A ja, ale inni mogą powiedzieć, o, ale przecież guru mówią inaczej. Wiem, że wiele osób słyszy, musisz wizualizować trzy razy dziennie, nigdy nie mów chcę, tylko zawsze mam. Zastanów się, czy natura, która stworzyła gwiazdy, pory roku, twoje ciało naprawdę wymaga od ciebie rytuałów, by spełnić twoje pragnienia? A co dziś możesz zrobić inaczej? Inaczej. Um, przestań się bać błędów. Wszechświat rozumie cię lepiej niż myślisz. A po drugie, zamów swoje marzenie jak kawę. Poproszę miłość, która będzie wspierająca i pełna pasji. Dziękuję. I tyle. Żyj tak, jakbyś już to miała. Nie chodzi o udawanie, ale o stan duszy. Czujesz wdzięczność zamiast braku. Jesteś na dobrej drodze. A również ja... O, i właśnie, chciałabym Was zaprosić do takiego eksperymentu. A wybierz jedną rzecz, którą chcesz manifestować i zastosuj tę prostą metodę przez miesiąc. Żadnych technik, tylko zamówienie, pewność, że to otrzymasz i dalsze życie w radości. Potem napisz w komentarzu, co się wydarzyło. A, i jeżeli ten temat Cię poruszył, zostaw łapkę w górę. Nagram więcej o moich doświadczeniach, a jeśli masz własne historie manifestacji lub wątpliwości, podziel się nimi w komentarzu. I myślę, że to by było tyle na to y, nagranie. Jeszcze raz dziękuję bardzo, że żeście weszli i obejrzeli mój filmik. I jeżeli możecie, dajcie mi kciuka w górę, Zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie pod spodem chociaż jedno słowo, skąd jesteście, albo co byście jeszcze chcieli usłyszeć na temat przyciągania i prawa przyciągania i tego, jak można manifestować lepsze życie dużo łatwiej, nie tak jak inni piszą całe książki na ten temat. Ok, dziękuję bardzo. Do widzenia, dobranoc i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!